Cześć, z tej strony ToNieMaciej. Witam Was w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery Rodzinka. Czy tam rodzina? No coś takiego. Postanowiłem tak nazwać tą serię z tego względu, że no prawdopodobnie z tej jednej simki będzie dużo nowych simów. Yy, dzisiaj w tym odcinku mam zamiar wyremontować jej cały dom. Wyremontować. No bo powiedzmy sobie szczerze, nie jest najlepszy. Dobrze, a więc przechodź, przejdźmy do remontowania. A więc tak. Zacznijmy od sypialni. Najpierw to wszystko usuńmy, bo to w ogóle... Co to są za meble, ja się pytam. Albo w sumie... Albo dobra, nie. Jakie tutaj łóżko wziąć? Ja na pewno chciałbym jakby łóżko podwójne jej dać. Takie jedno często, o te właśnie często wybieram. A nawet dużo kasy, jakby dziewięćset simoleonów kosztuje, a my też dużo jakoś nie mamy. W sumie te też jest nawet ładne, ale to jest takie na wsi bardziej, a to, to nie do nas. Więc damy to. No, jak widzicie, prawdopodobnie troszeczkę zacina. Ale po, y, niedługo powinno być trochę lepiej, jeśli chodzi o to. Y, jakie lustro tutaj dać? Mm, damy takie w sumie jej. Takie lustro. No i jakieś szafki nocne, nie to. Szafki nocne. Hmm. Hmm. Jaką tutaj dać szafkę? Myślę, że taka, ale inny kolor jakiś się wypasował. Hmm. Mamy takie ciemniejsze. No bo zaraz ogólnie zmienię kolor ściany, żeby nie było, że takie będą. O, takie ciemne łóżko. Dobra, i to... Gdzie to? Yy, to jest to. Mogę w sumie to dać, chyba żeby nie brzydkie jakieś. No nie są najlepsze. Dobrze, więc yy, to może jesienny albo esencja pasteli. Może będzie jakiś ładny kolor.
Dobra. Dajmy może tą ścianę. Hmm. Nie wiem, nie wiem. Dobra. No nie wiem, co dodać. Może czyste ekspresje nam pomogą. By... Nie no, taki czarny nie. O, taki biały może. No taki średni ten kolor. O, taki może. Nie no, takie słabe te kolory są. A taki szary bym może w sumie wziął. Bo ona taki ciemny to dla niej to tak nie. Tak średnio. Dobra. Dajmy ten, niech będzie. Jak zmienimy dom, to będzie inaczej wyglądało. Ogólnie postaram się tutaj na nasz świat dodać jakieś parcele takie dodatkowe, żeby było się gdzie przeprowadzać i w ogóle. Żeby też było trochę ciekawiej. Jezu, tak pusto w tym domu jest. A okien, okna zmienimy na koniec, jak nam nie wystarczy to pieniędzy, to trudno. Co to tak, to tak ścina w tym pokoju? W sumie kibel na razie niech zostanie. Kibel zrobimy na końcu, bo kibel to... No jakby taki jest dobry, więc trochę brzydki. Ale kto tam na to patrzy. Dobra, niech będzie w sumie takie obramowanie. I tutaj też może być ta lodówka. Tylko już kosz bym w ogóle zmienił na inny jakiś. Tą lodówkę bym zostawił i bym zmienił kolor jej. O, na taki biały na przykład. Tutaj też zawsze zmieniam na taki kolor. Kuchen, no w sumie bym wszystkie takie te bym zostawił. Tylko jakby pozmieniał kolory oprócz kuchenki, bo kuchenka taka dziwna jakaś była. Damy może o tą, Kuchcik Pro. Hmm. To jest ściany. Ściany dajmy na przykład... Jakie tutaj są? Dajmy... Hmm. Tutaj ja bym na tą ścianę dał jakieś cegły. Nie, nie wiem czy ten. O, a ten? O, taki inny kolor. Taki ciemny. No, no, może, może, no może być w sumie. Dobra, dajmy.
Dajmy teraz jakiś tutaj kolor. Co by tu dać? Może taki z salonu jakbym wziął. Nie, nie cały. Nie cały pokój. Ehm, To. Ale tak może ciemniejszy trochę. Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? To jest tu. I taki ciemniejszy jakiś ten kolor. No znów to są te dziwne ściany, co były w sypialni. O, dajmy ta, no ta kuchnia to będzie taka ciemna, bym powiedział. Dam taką, o. Dziwne jakieś takie te ściany. Co to w ogóle są te ściany? Czyste. A, to są te. No dobra, niech będzie. To, to jest pierwszy dom po prostu, żeby zamieszkać. Następny będzie ładniejszy. Już taki bardziej postarany. Bardziej się postaram przy następnym domu. Przy tym tak się nie staram aż. Dobra. Teraz trzeba wyposażenie kuchni. A może być tym problem. No właśnie. Dobra, dajmy to. To mamy. No niech będzie na, na razie to. A tu... Tutaj dajemy śmietnik. Albo ten śmietnik w sumie. No dobra, na razie nie. Musimy jeszcze zrobić salon i jadalnię. No i tą łazienkę, tak w razie czego. Mm, dobra. To czy da się tu położyć? Czemu tu się nie da kłaść tych roślin na mikrofalówkę? Moim zdaniem to jest bez sensu w Simsach. Jezu, czemu tu się nie da tego położyć? Chyba niech będzie... Nie, to nie wygląda dobrze. Dajmy tego jednego kwiatka tu, niech będzie ten jeden. Taki duży kwiat tu, niech będzie jakiś... Dobra. Teraz jadalnię zróbmy. Zróbmy jadalnię. Yy.
Zróbmy jadalnię. O Boże. Jadalnia. Mam taki pomysł na jadalnię, żeby tutaj zrobić ścianę. Tutaj zrobić ścianę. I tutaj będzie stolik. Może o tak. Tylko nie ten stolik w ogóle. Trzeba go wywalić. Tutaj będzie sofa. Albo może tutaj damy tą ścianę. O nie tak. Nie, nasza kanapa. Gdzie ona jest? A tutaj jest, dobra. Już się bałem. Mamy tutaj dwa grosze na koncie prawie. W sumie to będzie tak. Jeszcze tego byśmy nie mieli. Sofy naszej. Pięknej sofy. Dobra, dajmy tutaj te szyby. Okna. Jak zwał, tak zwał. Teraz trzeba dać do jadalni. Jezu, takie... Ja muszę coś zrobić z tymi lagami, bo to jest masakra, jak tak ma ciągle przy, przełączać. Wejdźmy tu i tu. A, musi być tak, bo oni nie wejdą tam wtedy. No dobra. To dajmy tu. Niech będzie ten stół. I no niech będą takie krzesła, bo one są za drogie. W sumie nie są najpiękniejsze, ale przynajmniej nie są drogie. A mamy tysiąc osiemset dwadzieścia trzy simoleony. Chciałem kupić tam trochę lepszy ten telewizor. Zaraz zobaczymy, ile kosztują te telewizory. Ten, ale byśmy powiększyli go i w sumie... Czy tu się nie... No to super. To to też wywalamy. Damy co innego. Dajmy na przykład tutaj to. Co to takie zniszczone jest? Gdyby nie było zniszczone, to było nawet ładnie wyglądało.
Tu na środek. Czekaj, trzeba... To jeszcze trzeba tu zrobić. Na środek damy duży dywan. Ogromny dywanik. Tylko jaki? O, to jest pytanie. Taki, żeby nam jeszcze starczyło na jedzenie. Ten tutaj bym w sumie dał. No to super, jeszcze znajdę sobie do innych pokoi, już w ogóle nie będę miał pieniędzy. O, w ogóle tu trzeba podłogę zmienić, ja zapomniałem. Dobra, dajmy ten. Tutaj na środek. Jakieś inne światło damy zaraz, tylko to trzeba zmienić. Ale nawet nie wiem, czy te światła będzie nas stać na te światła, bo ma masakra jakaś. Hmm. O, może być w sumie. Teraz nasze ulubione światełka. To damy tutaj. To damy tutaj. O, no już nas nie stać prawie na nic. No. W salonie będzie ciemno po prostu. Co ja mam poradzić na to? Damy tak. O, tak będzie trochę jaśniej przynajmniej. Równo jest, równo jest. No i tak się prezentuje nasz domek. Trochę go może zmodernizuję tutaj, może coś usunę i może będę miał pieniądze na coś. Ogólnie jakbyście, jakby możecie dawać propozycje, co można jeszcze zmienić w tym domku. To coś możemy jeszcze pozmieniać. No dobrze. To ja y, już się z wami żegnam wraz z Pauliną. I widzimy się w następnym odcinku. Bardzo by było miło, gdybyście dali łapkę w górę i subskrypcję. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Bajos.